Hejka! Witamy Was w pierwszym odcinku i dzisiaj będziemy rozważać psalm pierwszy, który przeczyta nam Gabi.
Szczęśliwy, kto nie słucha rady bezbożnych, nie wstępuje na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz upodobał sobie w prawie Pana, nad Jego prawem rozmyśla dniem i nocą. On jest jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, które przynosi owoc w swoim czasie. Jego liście nie więdną i wszystko, co robi, jest udane. A bezbożni przeciwnie, są jak plewa, którą wiatr unosi. Dlatego bezbożni nie ostoją się na sądzie, ani grzesznicy wśród sprawiedliwych. Bo Pan zna drogę sprawiedliwych, a droga bezbożnych zaginie.
Dla mnie ta pierwsza część to już jest pokazanie tego, jak można wchodzić w grzech. Bo zaczyna się od tego, że który nie idzie za radą występnych. Bo te grzechy często to są takie drobne pokusy, które powodują, że my chcemy, że nas coś ciekawi, że chcemy za tym pójść. Później jest nie wchodzi na drogę grzeszników, bo gdy pojawia się ta pokusa, to często my wchodzimy z ciekawości na to i zaczynamy zagłębiać się w ten grzech. I ostatnie, nie siada w kręgu szyderców, to już jest to, gdy my się totalnie już pogubimy i w tym grzechu zaczniemy trwać. Dlatego dla mnie to są te etapy i najważniejsze jest moim zdaniem, żeby zatrzymać się jak najszybciej i nie pozwalać sobie na te drobne rzeczy, które mogą nas zwodzić.
To mnie poruszyły te zdania. On jest jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód. I to się odnosi do człowieka, który upodobał sobie w prawie Pana. I właśnie to też, co powiedziała Martynka, tak bardzo mi pokazuje, jak ważne jest to, żeby ten nasz fundament, żeby to wszystko, nasze życie opierało się właśnie na Panu Bogu, żeby nieustannie się do Niego zwracać i patrzeć, czy faktycznie za Nim idziemy, czy jesteśmy na tej właściwej drodze. Dlatego tak ważne jest też rozeznawanie po prostu w codzienności i patrzenie na to, czy faktycznie to, co robię, pochodzi od Boga, czy może nie jest to też czymś takim, co objawia się pod pozorem dobra.
Ostatnio byłam na drodze krzyżowej, która była ulicami miast i przede mną szedł mężczyzna, który zasłaniał mi cały chodnik, który był przede mną. Jedyne, co widziałam, to kawałek drogi i ten chodnik, wiecie, był bardzo krzywy.
I ja wtedy słyszałam w sercu takie słowa, że wpatrzona w Jezusa. No i właśnie dla mnie tym mężczyzną na naszej drodze jest Jezus, który zasłania nam też daleką przyszłość. I my nie możemy się rozglądać dookoła na jakieś światełka, które są właśnie jakimiś pokusami, bo wtedy potkniemy się o ten chodnik, po którym idziemy, na tej naszej drodze tu i teraz. I jak ważne jest to patrzenie i być takim po prostu zachwyconym nim i iść tylko za nim.
I to wpatrywanie się w Jezusa, podążanie za Nim jest niesamowicie ważne w służbie Bogu. Tak jak tutaj jest właśnie napisane o tym, żeby tak jak to drzewo czerpać z tego źródła, to właśnie chodzi o to, żebyśmy cały czas byli w relacji z Jezusem, cały czas czerpali z tego źródła wody żywej i dzięki temu się nie wypalali w tej służbie. Tak jak tutaj, żebyśmy nie byli jak te liście, które więdną. I żebyśmy dzięki tej relacji z Jezusem, tej codziennej modlitwie, mieli siłę do służenia drugiemu człowiekowi.
I też to, co powiedziałaś, Gabi, przypomina mi o tym, jak właśnie ważne jest trwanie w tej relacji, bo bez takiej modlitwy osobistej, ja i Pan Bóg, sam na sam, nie jesteśmy w stanie, też po prostu nasza służba nie jest w stanie przynosić takich dobrych i trwałych owoców.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy Wam za oglądanie i życzymy Wam błogosławionego i pięknego dnia.
Pa, pa!
Pa, pa! Halo? Tak, a co?
Czekaj, szedł się mówi? <laughs> No dobra, to jeszcze raz.
Tak, no. Bo chciałam, to, no właśnie miałem tak powiedzieć, to.
Co, ale co? Masakra.
Możesz powiedzieć, ale jesteś genialna, co za myśl!
Tak, czytasz mi w myślach! Dobrze, piona!
<laughs>
Dziękujemy Ci, Martynko, że jesteś z nami. Matko, co mi się stało z głosem? Słyszysz to?